Słyszałeś, że po 30 metabolizm gwałtownie spada? Pamiętaj, to błędne przekonanie. Dzisiaj pokażę Ci, co tak naprawdę dzieje się z Twoim metabolizmem po 30 oraz jak prostymi krokami możesz go przyspieszyć i odzyskać energię i formę. Nauka jasno pokazuje, że metabolizm nie spada nagle po 30. Wtedy realnie zmienia się nasz styl życia. Mniej czasu na ruch, więcej stresu w ciągu dnia, więcej pracy czy obowiązków. Dobra informacja dla Ciebie jest taka, że możesz to odwrócić. Regularny trening siłowy i budowa masy mięśniowej działa jak naturalne pobudzenie metabolizmu, bo mięśnie zużywają energię również w spoczynku. Wystarczy wprowadzić 2-3 intensywne treningi w tygodniu i zadbać o codzienną aktywność w ciągu dnia, na przykład spacer, schody zamiast windy czy rower. To niewielki wysiłek, który długofalowo przynosi Ci efekt. Zamiast obwiniać swój wiek, zacznij wykorzystywać swoje ciało tak, aby pracowało na Twoją korzyść. Metabolizm nie jest stracony, potrzebuje tylko odpowiedniego bodźca, zwłaszcza po 30. Chcesz wiedzieć, jak dokładnie poukładać trening i nawyki, żeby przyspieszyć metabolizm po 30? Zaobserwuj mój profil i bądź na bieżąco.